Witam, nazywam się Marcin Juzyszyn. Wspólnie z bratem gospodarujemy w województwie dolnośląskim, powiecie wrocławskim. Chciałbym zaprezentować mój nowy nabytek, kupiony około pół roku temu przed sezonem wegetacyjnym opryskania. Ten zakup padł na maszynę, polską maszynę marki Krukowiak Herkules. Zakup tej maszyny był podyktowany tym, że mieszkamy w makroregionie, gdzie jest duża, dużo uprawia się kukurydzy ziarnowej czy też kiszonkowej, a w związku z tym, iż lata są coraz cieplejsze, to mamy, rozpoczyna się, rozpoczynają się problemy z szkodnikami w kukurydzy, takimi jak omacnica prosowianka czy zachodnia stonka kukurydziana. No i a ogranicza to nasze zbiory i dlatego potrzebowałem, potrzebowaliśmy z bratem maszyny, która właśnie będzie już z wysokim prześwitem i będzie służyła nam między innymi do, do, do tych zabiegów w wysokich międzyrzędziach kukurydzy. Jak również do opryskania zbóż, czy też desykacji rzepaku, bo takie też te, ta, ta maszyna zadania u nas sprawuje. Zaczynając prezentację mojej maszyny, kierowałem się tym, żeby była właśnie do uprawy międzyrzędzi kukurydzy. Wysoki prześwit, który rzadko która maszyna samojezdna ma, naj, najczęściej samojezdne są też podnoszone, ale ze względu na bardzo wysoką cenę tych maszyn i niestabilność, ja wybrałem sobie maszynę polską, która ma ten wysoki prześwit. Prześwit w tym miejscu do, do poziomu ziemi to jest około, około metr pięćdziesiąt, to jest bardzo wysoko. No jadąc nawet w bardzo dużej kukurydzy, bo taką też robiłem na, na, w tym roku, yy, to ją tylko przechylało i po prostu stawała, nie łamałem, mogę jechać, zresztą będziemy robić prezentację w kukurydzy, zobaczymy jak to wygląda teraz we wrześniu, bo mamy dzisiaj jest jedenastego wrzesień. Ten prześwit jest dlatego taki duży, ponieważ jest wysoko tutaj umiejscowione na mostach, jak również założyłem do niego maksymalnie wysokie koła. Rozmiar tych opon to jest, z tego co ja pamiętam, nawet jest gdzieś napisane, to jest trzysta osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt R pięćdziesiąt cztery. To są bardzo wysokie koła, bardzo, bardzo dobrze robotę robię. Opony są dosyć szerokie, więc mogę śmiało powiedzieć, że nie, nie tonie. Jeszcze go nie, nie zdarzyło mi się go utopić po prostu, tak przysłowiowo, jak to w, w rolnictwie bywa, że czasami są, no ale lata mamy suche i mokre. No ten rok od maja to był dosyć, dosyć mokrym rokiem.
Firma Krukowiak właśnie ma to do siebie, że dobrze się współpracuje, bo po prostu co se klient zażyczy, czy tak jak ja, wymarzyło mi się parę rzeczy takich niestandardowych, które się nie zdarzają, a z, co zamarzę, to to robią. Nie, pierwszą taką rzeczą to jest wyposażenie w keszerek. Nie wszystkie to maszyny mają. Wąż jest chowany, wyciągany, ma długość dwadzieścia metrów, więc spokojnie mogę sobie do każdej lancy dojść. Kolejnym elementem jest sprężareczka. Nie musimy, jak się nam często, dysze się nie zapychają, ale zdarza się przy, na przykład teraz przy rzepaku, przy takich substancjach gęstych, że e, się zapcha dyszę, żeby nie dmuchać, nie dmuchać, to jest po prostu wyposażony w sprężareczkę, która ma tutaj pistolet i w innych, w innych jeszcze elementach, miejscach. Dodatkową taką opcją, która jest bardzo potrzebna i bardzo przydatna, są umiejscowione kamery. Ma tych kamer w sumie cztery, jedna jest na przednią e, stronę, a trzy kamery jest do tyłu cofania i boczne, które bardzo do, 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 doskonale widać, co się dzieje z tyłu, jak ciecz robocza jest, czy, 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 czy to wszystko do, do, dosyć do, dobrze idzie. Kolejnym elementem, który tutaj jest w tym opryskiwaczu też, chociaż w sumie jest w standardzie, ale ja go nie używam, bo po prostu nie, nie mam i zmiennej, jest zmienna szerokość robo-, jazdy. On ma hydraulicznie z kabiny przełączanie i po prostu mogę różne dopasować. U mnie standardowo jest dwa dwadzieścia pięć, ponieważ pasuje mi to w mojej ścieżki i do rozstawu kukurydzy tak samo. Kolejnym elementem wyposażenia tego opryskiwacza jest, to też jest na duży plus dla mnie, zbiornik cieczy roboczej, który wynosi pięć tysięcy litrów i plus zapas jakiś może z dwieście trzysta litrów, tego nie wiem, ale dokładnie tak jak komputer pokazuje, tak wypryskuje tą ciecz roboczą. Jest zbiornik pięć tysięcy litrów, jest dość pojemny, dlatego mogę sobie pozwolić na mniejsze ilości tankowań e, cieczy roboczej. Kolejną jeszcze rzeczą, którą też zasługuje właśnie ten opryskiwacz, zażyczyło mi się, zamarzyło mi się, żeby było prosty. I prostota polega na tym, że jest wyposażony w system roboczy wszystkiego oparty o firmę Arag. Odpocząwszy od rozwadniacza poprzez zawory, rozdzielacze, dysze, wszystkie elementy są po prostu z tej firmy. Dlaczego są to tak ważne? Jest to bardzo popularna firma u nas w Polsce. Montowane są do wszystkich rodzajów opryskiwaczy. Ma, mało tego, te elementy można dostać w każdym lepszym sklepie, pierwszym lepszym sklepie z częściami rolniczymi. Co, czego nie można powiedzieć o innych markach, gdzie są specjalistyczne, szczególne różne rzeczy, a wiadomo, podczas użytkowania to się, te elementy się potrafią gdzieś uszkodzić, gdzieś, gdzieś za, zaciąć, coś trzeba wymienić i jest później kłopot, bo trzeba zamawiać, a tutaj jest bardzo popularną firmą, no i nie ukrywam też, że w miarę, w miarę przy, w przystępnej cenie są elementy robocze. Kolejną rzeczą właśnie taką jest, że układ rozwadniania jest bardzo, bardzo łatwy i prosty w obsłudze. Wszystko jest sterowane hydraulicznie i takie intuicyjne jest. Kolejną rzeczą jest Też na moją prośbę firma mi zamontowała wąż ssawny do pobierania cieczy, dajmy na to z, przez eżektor z, ze studni, gdzieś ze zbiornika, czy tam z, po prostu wkładam, wrzucam do zbiornika węża i po prostu sam, samoczynnie opryskiwacz zaciąga sobie, sobie tą, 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 tą ciecz roboczą, wodę do, do, do rozporządzania. Wszystko jest tak dosyć, dosyć wygodnie po, połączone, wszystkie przełączniki są, są na wyciągnięcie ręki, bardzo prosty w obsłudze, nie ma, nie ma nic skomplikowanego. I jedna rzecz, to dla mnie też jest bardzo kluczowa, że wszystko jest robione mechanicznie, a nie elektronicznie, bo po prostu wiemy wszyscy, że elektronika potrafi płatać figle i wiem, bo użytkuję też inne, inne rodzaje maszyny i starałem się, żeby maszyna była jak najbardziej funkcjonalna, ale tym samym, żeby była jak najbardziej prosta. Kolejną sprawą w tym opryskiwaczu jest łatwość dostępu do wszystkich elementów funkcjon- funkcjonowania tej maszyny. Wszystkie elementy robocze, cieczowe, filtry, filtr jeden główny cieczowy jest bardzo łatwy dostęp. Tak samo do wszystkich elektrozaworów, zaworów czasami jest bardzo utrudniony dostęp. Tutaj po prostu dwoma przyciskami otwieramy sobie klapkę i mamy dojście do, do, do wszędzie widzimy, lokalizujemy, czy, czy jest, jeszcze mi się nie zdarzyło, powiem szczerze, bo, bo po prostu maszyna jest no, no dobrze skonstruowana i, i nie miałem że jakichś takich niespodzianek z, z, z te, tego tytułu już, już, już awarii, ale te, łatwość dostępu do wszystkich elementów pracy tego opryskiwacza też jest, jest na, na, na duży plus dla, dla, dla tej maszyny. Silnik jest to bardzo dobry silnik, bo to jest włoskiej marki F T P. Silnik posiada moc dwieście trzydzieści koni. Jest to dosyć duża moc jak na taką maszynę, no ale bardzo przydatna. Po prostu ten silnik musi ruszyć wszystkie pompy, układ jezdny, no jest to co, co ciągnąć. No i jest bardzo oszczędny, po prostu jest silnik wyposażony w pełen układ Common Rail, sterowany elektronicznie, więc, więc, więc na razie, na razie jakby to powiedzieć, działa bez zarzutu. W tym miejscu mamy zlokalizowane serce całego opryskiwacza, czyli całą pompę cieczową. Jest dosyć wygodny, ta pompa jest o parametrach chyba bodajże czterysta litrów na minutę. W zupełności wystarcza do rozpylania każdej ilości wody, jak na razie w tym, do tego momentu. Tutaj mamy też bardzo fajnie wygodne dojście do głównych elementów roboczych, czyli zawór sterujący, filtry cieczy. Tutaj na uwagę wskazuję, że sprężarka sprężonego powietrza, o której mówiłem, to nie jest od silnika, nie, nie ma, tylko jest po prostu dołożona elektryczna z butlą ciśnienie i możemy sobie tutaj podłączyć, w razie czego wydmuchać powietrze i powietrzem i mamy, mamy łatwy jest dostęp do wszystkiego i, i jest to tak fajnie skumulowane. Zawór główny ten też ma na uwagę, wskazuje, bo fajna rzecz, że przy napełnianiu Nie idzie woda, nie idzie woda bez, przez wszystkie te elementy, tylko bezpośrednio otwieramy zawór, idzie od razu do zbiornika. Ma to na celu, że bardzo szybciutko na, na, napełnia zbiornik. A w tym miejscu mamy zbiornik oleju hydraulicznego do, do napędzania wszystkich elementów, łącznie od, począwszy od jazdy, poprzez wszystkie siłowniki, sterowanie i tutaj jest bardzo łatwy dostęp. Widać, ile jest oleju, bardzo ładnie to jest pokazane i schowane.